I dla Was.
Tydzień po tygodniu.
Radek, nowy sezon, no i nowy samochód.
Tak, rzeczywiście tutaj w Załużu na inauguracji jesteśmy nowym samochodem. No, inne auto, zupełnie inne niż Clio, zupełnie inaczej się tym samochodem jedzie. Wczoraj się tego auta uczyłem. W drugi podjazd był fajny, w pierwszym mieliśmy małe problemy, tam auto trochę nam przerywało, ale dzisiaj już ten podjazd pierwszy treningowy był naprawdę fajny.
Rywalizacja w klasie jest od pierwszego wyścigu.
Tak, jest od pierwszego wyścigu, jest sporo nowych zawodników. Tak naprawdę z tych zawodników, z którymi startowaliśmy przez ostatnie 2 lata, to zostałem ja, Bartek i Bartek Szarek, także no niewiele nas jest, ale fajnie, no nowi zawodnicy to też jest nowe wyzwanie, chłopaki jadą naprawdę szybko i klasa od 2 lat idzie teraz trzeci rok, kiedy jest cały czas bardzo silna.
Załuż to chyba taka dobra trasa na rozjeżdżanie się.
Tak, to jest bardzo dobra trasa na to, żeby się nauczyć samochodem nowym jeździć. Zakręty są takie same. Ona się wydaje może prosta, ale nie do końca taka jest. Także bardzo dobra trasa na to, żeby się nauczyć nowego samochodu i nic sobie żadnej krzywdy nie zrobić.
Za nami weekend w Załużu. Jahodna dopiero za 3 tygodnie. Tym razem Załuż. Bardzo prosimy Cię o podsumowanie tych zawodów.
Ciężki weekend dla mnie. Wczoraj mieliśmy mały problem z samochodem. Na pierwszym podjeździe wyścigowym auto nam przerywało. Drugi podjazd był już taki ok. Dzisiaj treningowe całkiem fajnie. Pierwszy wyścigowy również. Byłem trzeci, a potem niestety popełniłem błąd na starcie i jakby to pudło nam uciekło. Ale no, jesteśmy po weekendzie i dobrze się już skończyło, tak powiem.
I jak czujesz się w Hondzie?
No Honda to jest zupełnie inny samochód niż Clio. I po prostu no, ja podejrzewam, że nie wykorzystywaliśmy tego samochodu tak jak należy. Trzeba się nauczyć. Clio jest innym autem, Honda jest innym, one się inaczej zupełnie prowadzą, inaczej się rozpędzają, więc jest jakieś tam doświadczenie po tym weekendzie, ale na razie wracamy na Jahodną, wracamy do Clio, z czego się cieszę i chociaż Honda naprawdę fajny samochód. Miło się było nią przejechać.
Nie tej, tylko... No tam niedaleko pan.
Przyborek Komorowickiego. Fajnie, ja tam wsiadłem na autobus.
I wiesz, i do rana ten, i do rana... Nie, to jest dla mnie niezrozumiałe. Co? Do ekspertyzy, a moja mama mówi, no to czekaj pan, no włączę tam.